I wlatuje kolejny vlog z życia kierowcy zawodowego, a nie zarobkowego po Skandynawii. Lecimy z tematem i oglądamy. A, subskrybuj. O, dzień dobry, która tu godzina? Że jeszcze mogę spać. Będę dalej spać. Pięć godzinek pospałem. Ale to pauzy to jeszcze mam. Ła, jeszcze trzy pół, jeszcze trzy piętnaście pauz. Ale nie chce mi się spać już. Robimy kawę i wstałem chwilę wcześniej, już byłem w toalecie i jeszcze bym pospał, no ale nie chce mi się już. Ale ten pierwszy, pierwsza noc zawsze taka jest, jak przyjadę do pracy powolnym, to, to jakoś się kręcę, nie mogę się ułożyć do tego spania. Więc trzeba robić kawusie, nie? Oj, co, szykujemy kawusie, nie? Minusy posiadania górnego łóżka. Że się nie ma tego, znaczy się górnego łóżka, no to o. Pudła wszystko trzeba na łóżko rzucać, nie? Ale za to tu jest więcej miejsca, przestrzeni. Swoją drogą mrozi, minus szesnaście, siedemnaście. Ale słoneczko pięknie wzeszło, pięknie. Ale piękny dzionek się zapowiada. Fakt, że mrozi, mrozi, no ale, ale zacnie, zacnie. To dzisiaj mam piętnastego luty. No wczoraj miałem, znaczy dzisiaj już miałem dojechać aż do, no wjechać na Łotwę, ale nie, no oko mi już leciało, nie chciało mi się. Także, o, ja cię kurwa, jakiś Polaczek. O, mamy wodę. Za to, to co, na dzisiaj mam jakieś sto czterdzieści kilometrów więcej. No, damy radę, prom dopiero jutro to ogarniemy. Dobra, kawusia. No to co, smacznej kawusi. Co ja mam dzisiaj plan? No trochę mam to przejechania. czterysta, jakieś sześćset kilometrów. No ale prom jutro o siódmej rano, także myślę, że dzisiaj jest dwudziesta trzecia, dwudziesta czwarta. Będę w Tallinie. Pauzę zacznę promową kręcić. Tak o, dobra, zbieramy się do toalety. Swoją drogą o szóstej rano to parking zawalony. No tutaj ogólnie zawsze miejsce się znajdzie. O, skrócikiem, skrócikiem. Stoi gwiazda. Ale fajnie mrozi, te słoneczko. Piękny dzionek się zapowiada. Czy zapowiada, trzynasta już. Już południe. Ojej, oj, ale ona wygląda. Plandeka to też czysta jest, kurwa. No to już mrozy nie umyjesz, nie? Zobaczysz, to wszystko w porządku. Nic się nie otworzyło. Ale czysty to... O, szkoda na to patrzeć.
Nawet za mocno mrozi, nie będę mył. Co wam to powiem, to powiem, ale już bym pojechał. A tu jeszcze godzina dziesięć. Nudzi mi się. Szkoda, że nie wziąłem drutów i jakieś włóczki, wełny. Może jakiś swetr bym wydziargał czy coś. Nuda. Ja chcę jechać już. I co, byłem zapłacić za parking. Tutaj kosztuje to osiem i pół euro za dwadzieścia cztery godziny. Także spoko cena. Tutaj w ogóle ta Litwa, Łotwa, Estonia to te parkingi w granicach osiem, siedem, dwanaście maksymalnie chyba. No i tu możesz zapłacić sobie później, bo wyjeżdżasz przez szlaban, szlaban, a w ogóle teraz szlaban to cały czas otwarty widzę jest. Ale wyjechać trzeba przez szlaban. No. Zapłaciłem, nie za swoje. Jeszcze dziesięć minut. No i dobra, co? Startujemy, wpisz kier-, a gdzie pojazd? Wpisz kierowca, kraj rozpoczęcia, L T. Teraz tak tam dla tradycji z minutkę młotków. Ile mamy do celu? pięćset czterdzieści kilometrów. Drogę znam na pamięć, ale zawsze se nawi wrzucam. Zresztą fotoradary mi będzie pokazywać TomTomik, nie? Go! No i wyjechałem z parkingu, drogi bardzo piękne na Litwie. Oby tak dalej było, nie? Kurde, ale fajny dzionek do jazdy. Fajnie. Minus jedenaście. Lecimy powolutku do celu. W kontakcie. No i moi drodzy Państwo, wjeżdżamy na Łotwę, ale tutaj mrozi. Minus szesnaście stopni. Nie ma żadnej kontroli. Nie ma, pusto. Po lewej, po prawej to samo. Łotwa wita. Piękny dzionek w ogóle. Znaczy, no, ten dzionek już się kończy powoli, ale... Szczególnie to zobaczcie, te kraje bałtyckie, tu mówią, że tu jest bida, nędza, rozpacz i tak dalej. A w miarę o drogi dbają, kurwa. Coś tam się kręci tutaj. Soli nie żałują, no. Dobra, muszę się zatrzymać i gdzieś tutaj rozpoczęcie zrobić. Bo co z tego, że nowe tacho, jak starą kartę mam. No i dobra, zatrzymaliśmy się. Wpisz kierowca. Eee, gdzie tu źle? Wydruk gdzie? Wpisz kierowca, kraj rozpoczęcia. O, i tacho już wie, że jestem na Łotwie.
No i dobra, i lecimy dalej. Kurwa, kurwa, zdążę do granicy łotewsko-estońskiej? Zdążę chyba. Tam muszę czterdzieści pięć wykręcić. I coś w końcu zjeść, bo nawet czasu nie miałem. Taki jest normalnie zapier w transporcie tym międzynarodowym, że nie ma czasu nawet zjeść. Nie? I jeszcze do Tallina dwieście trzynaście. No i dobra, mamy Estonię. Wpisz kierowca, kraj rozpoczęcia, złapało Estonię, złapało. No, jak się nie ma nowej karty, a stare tacho, to trzeba wpisywać ręcznie. Dobra, pauzunia. czterdzieści pięć minut robimy. I co, widzimy się w porcie już w Tallinie, bo tu już nic wam nie pokażę innego. Ciemno, zimno. No i idę się zajszczać na koło. Oj! O! Cztery godziny trzymałem. Taki zapierdol, że nie było czasu się zatrzymać. Teraz ja. O! Kul, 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 kul. Muszę gdzieś rękę po szczaniu umyć. Tu jest czysty śnieg. Dobra. To już mówiłem, że nic nie będę ucinał i wszystko wstawiam. Bez ściemy. A może o, właśnie minąłem Parnów, jeszcze mam ile, sto czterdzieści kilometrów do Tallina. Może odnośnie winet. Winiety na Bałtyki. Szczerze nie wiem, ile kosztują. trzynaście euro? Bo u nas jest tak w firmie to rozwiązane, że mój numer telefonu jest połączony tam z systemem gdzieś tam. I ja po prostu wysyłam es em es a, mój numer telefonu i auto. Czyli auto jest przypisane do mnie, w systemie tam mój numer rejestracyjny, mój numer telefonu jest przypisany i ja tylko wysyłam es em es a o treści L T na Litwę, L V na Łotwę i E E na Estonię. I to jest spoko rozwiązane. Nie wiem, jak tam inne firmy mają, ale no gdzieś tam czasami słyszę na radiu, że się ludzie pytają, gdzieś tam, gdzie winietę kupić, czy coś tam. Podejrzewam, że, podejrzewam, że ci, którzy jeżdżą tutaj non-stop, to pewnie gdzieś tam przez strony internetowe, albo mają tak samo jak my. A ci, co jeżdżą tutaj bardzo rzadko, no to nie opłaci im się gdzieś tam podpinać tego pod system. Więc pewnie dlatego gdzieś tam kupują na stacjach, nie? Eee, no ale można czy na stacji, co? Można chyba gdzieś tam normalnie przez internet jednorazowo kupić. Ale mówię, najlepsze chyba rozwiązanie to jest tak jak my mamy, tak? Wysyłam es em es a, nigdzie nie muszę wychodzić. Eee, jedyny minus jest, ta, minus jest taki, że jak ktoś jedzie moim autem, no to musi mi dać znać, żebym ja wykupił, bo on ze swojego numeru telefonu już tego nie wykupi, nie? Więc w taki sposób spoko na te winiety. No, ja mam czyste ręce, nie? I dobierze dwadzieścia groszy za es em es a.
No i co, będziemy kulturalni? Będziemy, nie? Dogonił mnie, jest szybszy ode mnie. Ale jeszcze chwileczkę, tutaj nie ma miejsca. Nie mam gdzie go puścić. To nic nie będzie mnie kosztować, niech sobie chłopina jedzie. Tam zdąży, nie zdąży. Nie da rady. Co czy idzie? Dawaj, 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 jedź. Jedź. Zdążysz, chłopie. Jedź, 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 jedź. Dawaj, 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 dawaj. No. I tak robię, żeby nie było, że tylko tak, dla kamery. Nie, nie. Wjeżdżaj, wjeżdżaj. No i gitara. I on jedzie, jest szybszy ode mnie. Ja też jadę. I wszyscy zadowoleni. I zobaczcie, jak mi odjeżdża. Ile ma? dziewięć trzy. No. A ja maksymalnie osiem osiem mogę pojechać. Aha, i zobaczcie, gdzie on jest. Tu na Bałtykach oni szybcy. dziewięć trzy to nic. No ale co się dziwicie, jak tutaj osiemdziesiąt procent to jeździ z... Nie, nie na dniówkę, nie będę mówił.
No i dojeżdżamy, dojeżdżam już do portu. Kręcimy tutaj. Tutaj się skręcę na Tallinka, jakby ktoś chciał jechać. Kiedyś, jakby ktoś chciał płynąć pierwszy raz, to port numer D, D. I teraz przejeżdżamy dużym zawsze prawą bramą, prawym wjazdem, bramą, bo tu jest waga. I kamery. Kiedyś można było środkowym, a teraz nie, nie przychachmęcisz. Zobaczymy. I, i, aj, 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 aj. Ja zrobiłem sobie odprawę online. Także nie muszę tam prosto jechać. Zobaczymy, czy to w ogóle przejdzie tu. Bo czasami te bramki... O, wszystkie bramki zamknięte, tak? Kurwa, co tu się dzieje? Czemu żadna bramka nie jest otwarta? Ja, co tu? No do dwudziestej drugiej trzydzieści można wjechać przecież. A już jest dwudziesta trzecia trzydzieści. To zajebiście, nie? A tam biletu dzisiaj nie wezmę, a tak odprawiłem się online, mówię sobie wjadę i już zacznę promówkę tam kręcić, tak? Co tu jest grane? No to zaje fajnie, nie? Ha! Coś mi tu nie pasuje. Dobra, ja to się tutaj w rajki ustawię. Ale to kurwa mój cały misterny plan na nic. Chyba że tam szlabany będą jeszcze zamknięte. To już będzie w ogóle. Co tu w ogóle jakoś dziwnie dzisiaj jest? Co oni tu odwalają w tym porcie? No stop, stop i co? Stop, stop. Czytasz tę tablicę czy nie? A, dwadzieścia pięć, czyli mam wyjechać, kurwa. <laughs> Ja cię kręcę, co oni tu kombinują? O, zakaz parkowania, dwudziesta druga do piątej zamknęli port i wywalone mają, nie? Ja cię kręcę. No nic, jadę tam na parking pauzę kręcić. Ale przecież zawsze można było wjechać sobie w rajki i w rajkach sobie pauzować. Nie wiem, co oni tu pozmieniali. Tararara. No nic, no co, życie. Życie. Jedziemy tam, zaraz kawałeczek jest parking.
Że nie płatny, to nic się nie płaci za ten parking. No ale tam bym sobie kręcił. To bym sobie jechał ładnie na prom i promówkę, a tak to będę musiał tutaj promówkę zerwać, żeby wjechać. Tak nie po mojej myśli, no. Dobra, tu wjeżdżamy. Tak mnie zrobili wychu. Nie będę brzydko mówił. O, tu ich stoi, tu pełno. Tu ich stoi tu trochę. Dobra, to obok tego się ustawimy. Prostuj się. No i tyle, no bo co? I tak bym sobie stanął tam ładnie w rajeczkach. Prom by przypłynął, bym wjechał, a tak to muszę rano jechać tam, tam i tak muszę pół godziny przed odpłynięciem promu wyjechać, żebym później miał jeszcze pół godzinki na zjazd, bo mi jedenastka do końca nie wyjdzie, będę musiał w Helsinkach dokręcić. Śpij spokojnie. Wykonała swoją robotę. Ujuj. No, także młodzi, tacho skończone, Estonia, czekamy na prom. Żadnych wydruków nie robimy, nic to kompletnie nie jest potrzebne. Czekamy na prom. Rano po bilecik wjedziemy, wjeżdżamy na prom, dopiero wciskamy prom i jedziemy. No mi braknie chyba z jakiś tam mała godzinka do jedenastki. W Helsinkach będę musiał dokręcić. Ale żadnych wydruków. Ewentualnie możesz sobie tam, nie wiem, przez miesiąc trzymać bilet. Ale wydruki są niepotrzebne. Tam, a tam ktoś tam kłamie na YouTube, tam niepotrzebnie te wydruki robi, nie? No. Dobranoc. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia. Do jutra.